Politycy ponad podziałami ekspresowo podnieśli sobie pensje. Tym razem opozycja nie darła szat, że ustawa została uchwalona w jeden dzień.
Dla nas jest najważniejsze, żeby samorządowcy dostali swoje wynagrodzenie, na które ciężko pracują.
Jeszcze nie było tak, by posłowie koalicji i opozycji zgodnie uciekali przed dziennikarzami.
To nie jest kwestia zadowolenia czy niezadowolenia. Nie, nie, ale proszę mnie tutaj nie łapać, bo my rozmawiamy w tej chwili.
Nigdy nie jest dobry moment na takie rzeczy. Dziękuję bardzo. Nie, nigdy mnie nie cieszy.
Parlamentarzyści mają dostawać ponad 12,5 tysiąca złotych uposażenia brutto. 17 tysięcy złotych będzie zarabiać żona prezydenta, a po 20 tysięcy premier i ministrowie. Zanim projekt trafił pod obrady, poprzedziły go zakulisowe ustalenia, w których partia rządząca załatwiła zgodę wszystkich klubów.
Ten wniosek spełnia takie oczekiwanie, żeby państwo było skromne, ale jednak żeby te wynagrodzenia były w miarę odnoszące się do tego, co dzieje się na rynku.
Albo poprzecie to pakietowo, albo nie będzie żadnych podwyżek. Raz dostaniemy wpier od mediów i będzie święty spokój. Tak według relacji świadków miał powiedzieć Ryszard Terlecki za zamkniętymi drzwiami.
Dzień dobry, panie marszałku. Czy to jest ten projekt?
O tym, że jest projekt podwyżek w czasie recesji, Wyborcza napisała jako pierwsza wczoraj.
No, problem jest poważny i trzeba by się nad nim zastanowić, a czy to jest takie tempo, jak pani mówi, to nie jestem przekonany.
Tempo było jeszcze szybsze. Według naszych nieoficjalnych informacji ciche rozmowy o podwyżkach dla wszystkich polityków zaczęły się ponad 2 tygodnie temu. Pierwotnie inicjatywa miała wyjść z Senatu, ale nie zgodził się na to marszałek Grodzki. PiS błyskawicznie przygotowało swoją ustawę w Sejmie. To miało zaskoczyć nawet marszałek Elżbietę Witek.
Pani marszałek!
Przyjdzie pani do nas, pani marszałek?
Poza Konfederacją, która jako jedyna od początku sprzeciwiała się podwyżkom, opozycja nie zabrała głosu w debacie. Pierwszy raz.
Państwo się nie wypowiadają. Abdykowaliście, bo się wstydzicie?
Nie, nie, naprawdę. Właśnie trwa debata, pani redaktor mnie tu zatrzymała.
Nie może być tak, żeby prezydent naszego kraju, niezależnie czy ja się z nim zgadzam, czy nie, miał tak niskie wynagrodzenie. Nie może być tak, że urzędnicy zarabiają zdecydowanie więcej niż najważniejsze osoby w państwie.
Myślę, że każdy moment jest zły, a ten jest pewnie jednym z gorszych. Przypominam, że też jest w tej chwili, są zamrożone płace w budżetówce.
No więc w związku z tym, co zrobi Lewica w tej sprawie?
I powinno się mówić głównie o tej sferze budżetowej.
To co zrobi Lewica w tej sprawie?
Poinformuję Państwa, jak będę mogła poinformować.
Według naszych informacji Lewica też uczestniczyła w zakulisowych rozmowach i mimo fatalnego momentu większość klubu, w tym posłanka Żukowska, zagłosowała za podwyżkami. Przeciw było jedynie kilka osób z partii Razem.
Nie ma żadnego porozumienia. Byliśmy od początku przeciwko obniżaniu wynagrodzeń posłom, karaniu posłów za to, że wykryli aferę, poważną aferę dotyczącą nagród w rządzie.
Posłowie jednak nie wrócą do pensji sprzed 2 lat, tylko dostaną więcej. W 2018 roku PiS obniżyło uposażenie parlamentarzystom o 20%. Tak partia ratowała się po kryzysie z nagrodami dla ministrów rządu Beaty Szydło. Obniżka była tłumaczona oczekiwaniami społecznymi. Ogłaszając ją, prezes Kaczyński mówił, że do polityki nie idzie się dla pieniędzy.
Cieszy panią podwyżka?
Już pani odpowiedziałem, pani redaktor. Już pani odpowiedziałem. Do osób prowadzących sprawy merytorycznie w klubie i w innych.
No ale ja pytam pana, czy pana cieszy i czy to jest dobry moment, żeby podwyższać pensje, wynagrodzenia wszystkim politykom?
Już pani odpowiedziałem. Jeszcze raz mogę pani powiedzieć. Do osób, które prowadzą takie sprawy.
Ale Prawo i Sprawiedliwość obniżało w 2018 pensję, uposażenie posłów pod hasłem, że to odpowiada oczekiwaniom społecznym.
Nie byłem posłem w 2018 roku.
Teraz ten sam Jarosław Kaczyński miał dać zielone światło do podwyżek. W tej sprawie od miesięcy pielgrzymowali do niego parlamentarzyści PiSu.